Witamy serdecznie. Norcross Car Boot, Stan Retro się wita i zaprasza do oglądania złowów na tym groundzie. Co szukamy dzisiaj? Oczywiście gier, gaming related stuff, różnego rodzaju retro, komputery, figurki, konsole, kontrolery. Zobaczymy, co będzie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Co tu mamy? Jakiś mikrofon. Ciekawe, czy to będzie działać. How much? 3 quid. It's a working order, you know.
Huh?
It's a working order, you don't know. Yeah.
Not much to go wrong, really.
And the prices on your games? Or DVDs, whatever.
CDs are all £1.
Right, Call of Duty Ghost. DVDs, CDs. Idziemy tutaj pierwsze zobaczyć na szybko, co tu mamy. Jakaś kosiareczka nowa za 65 funtów. Tutaj coś ciekawego widzę. O, do gitary. O kurna, fajny sprzęt. Kto jest gitarzystą, to na pewno by to sobie kupił. Tu mamy wycinki z filmów. Cholera. Są, ale to są takie kopie Craziest Original Film Cell. Ghost Protocol. A, takie nie za bardzo. Taki print nawet jest nieoryginalny, więc niestety opuścimy to stanowisko. I szukamy dalej. Lego, Pokémon Sława. Cars, Babe Ruth.
Yeah, they're not worth it. Energies though.
No, oryginalna rękawiczka na pewno. Nawet po skórze widać, że to nie jest ten okres 20-30 lat, więc na pewno nie oryginalna. To była jaśniejsza skóra i nawet model rękawicy jest inny. Taki był pucłowaty, a nie taki bardziej współczesny, więc kto się zna, to się zna. O, gierki. Kurna, to bym wziął, to chyba nie mam 70 edition. How much your games?
Nic.
You only gave me 5.
O, to nie. Podziękuję. 5 funtów. Nie bardzo. Za 5 funtów to ja sprzedaję. <laughs> Proste. Nie ma profitu.
With their instructions.
Can I have that, please?
Yeah.
Witek. Już takiego mam, ale...
Thank you very much. Thank you.
How much you asking for?
10.
Laptop for kids, for babies. Nic tu nie ma. Special Edition Superman to akurat mam. No, tu nic nie ma, tu nic nie ma niestety. Tu coś mamy.
No, Mum, I've got some.
Nic. Niestety. Tu jakieś narzędzia, to tam nawet nie idę. Dzisiaj nawet full na Norcrossie. Wszystkie trzy groundy, wszystkie trzy te miejsca zawalone. Jest full, więc spoko. Czyli chyba uzbieramy coś. Sorry. Więc zobaczymy, co to takiego ciekawego można będzie kupić. Na razie parę gierek było. Kusi mnie ten mikrofon, cholera. Ale za 2 funty bym kupił. Nawet jak nie działa, za 2 funty tam. Pal licho. I tu gry mamy. Nic ciekawego niestety.
You want it? I said, I'm going to triple the price.
Tyle. Filmy, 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 X-Men Special Edition. Tyle stand. Ty kurna mendo.
Może. Underworld, Underworld. Red Dragon. Batman Special Edition to chyba mam. Evil Dead 2. Tego nie mam. Batman Friday 13 Extended Cut. Tego chyba nie mam. Mam zwykłego, ale nie tego. Jeepers Creepers, kurna. Fajne horrorki są, widzę. Wzgórza mają oczy. Harry Potter, Goblet of Fire. Deathly Hallow Part 1, kurna, dwójki mi brakuje chyba. Może będzie dwójka. It. Oh God! Panic Room. Prisoner of Azkaban. Underworld. Underworld. Harry Potter, Order of Phoenix. Age of Heroes. Heartless. True Blood. Underworld. Smoking Aces. Jurassic Park, Scream. Gothica, Scream, Lord of the Ring. Jurassic Park Trilogy. Tego też nie mam, kurna. Trylogia Jurassic Park. No właśnie, Franco. How much are DVDs?
50p.
50 each. Urban Legend. It mam. Cholera, Evil Dead biorę. Batman. To na pewno biorę. Smoking Aces. Phoenix, cholera. Deathly Hallow. Hej, hej, hej. Friday 13. It. Brać to nie brać. Kupujemy horrory, kurde. Candyman. Kurde, w cholerę horrorów to dobrych jest. Candyman.
Aż kurde. 2, 4, 6. Best price for 10, please.
£6?
You do fiver.
Go on then.
Thank you. Oh.
Don't read. Bye bye.
I'm okay, thanks. Thank you.
Thank you.
Oh, if you have a spare one, that would be brilliant.
There you go.
Oh, cheers, love.
There you go.
Perfect service, thank you very much.
Yeah, you're welcome.
<laughs>
You can charge for a bag. Thank you. See you later.
See you after. Dobra. Zwierzak. <laughs> Looks like a money box.
Here's the money
Yeah. Much asking for?
pound.
Take 50p. I'm not gonna cry for a pound.
You know?
No.
Give it a go anyway.
<laughs> Oh, pound it is. And your pops.
£4 a box.
Right.
Thank you. There are these little watches here. £2 each.
Princess Ducks. Chip and Dale. Gadget World. This is Star Wars. BT BT BT. Jasmine. Disney Mulan.
Well, today then I had brought at least 20 boxes today, I think.
Yeah.
Well, the DC ones were popular and Toy Story ones.
Yeah. Best price for 3.
I'm not going less than £4 a box, sorry. I've had them up for a fiver, but no, sorry.
Right. You're not gonna do tenner.
I can easily get rid of shipping for a fiver online.
Right. So it's 4, 4, 12.
£4 a box, love, thank you.
<sighs>
Moana, Merida, Rapunzel, and a mystery one.
Thank you. Thank you, sir.
And your VHS?
VHS is 50p each.
Alright.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Trzymam Tarzana. Hunchback of Notre Dame. Mulan. Sleeping Beauty. Sorcerer's Stone.
These are stuffed animals. They've come from Rainforest Cafe in Florida. So the animals from there, these are £20.
Do you want them all?
50p, mate. Everything on that.
Go on, you can have them.
Yes.
Good stuff.
Can I have the
Alrighty.
Want to pop them in the bag that they came with, yeah? Put them all together.
Put them in this bag. Right, somebody help him. Did you want them as well?
Tu nie ma nic, tu nie ma nic. Nie ma nic. Pluszaki. Dobra. Muszę przeczepać pluszaki, nie będzie chyba to was interesowało, więc na pewno pokażę, co kupię, więc dajcie mi chwilę i do następnego. Na razie, hej!